Yo, jest wieczór. Eryk Sowa.
Part 2.
Part 2. <laughs> O tak. Klasyczek, to już jest klasyczek, ziomek.
Skrzydła.
<laughs> Jeszcze raz dzięki Polovolt, dzięki nim dzisiaj jesteśmy w stanie jeździć sobie tymi trzema fajnymi sprzętami. Night Ride, pobawmy się trochę. Do lasu się może wiedzie trochę po ciemku, mamy w końcu dobre oświetlenie.
No.
<laughs> Trzy pełne baterie, a 3 godziny temu je skończyliśmy. <laughs> To trzeba wziąć pod uwagę, że znowu jest oro. Zapowiada się piękny wieczór. <laughs> Bardzo mocno idzie na gumę. <laughs> Elegancko. Zajebisty klimacik ogólnie, nie? Ja to się mega cieszę z tego tytułu, że mam w końcu z kim pośmigać. <laughs> Wow! <laughs> Ale beka. <laughs> Ale krzywo trochę, nie?
A ty mówiłeś, żeby z równym gazem, a ty podwijasz pod sam koniec.
No ale to już widzisz, to bo ja ci mówię na początku, jak żebyś miał. Nie, żebyś, wiesz, odkręcał, żeby ci coś cię wypierdoliło, to już później sam dawkujesz gaz i czujesz to. Ja też źle to na bank robię, nie robię tak, jak powinno być to, wiesz, w 100%, bo też się uczę, nie? W dalszym ciągu. <laughs> On jest niemożliwy, stary. On wszędzie widzi hopy. Trzy zurony na jednym pump tracku. Ojebany! <laughs> O skubaniec! Ty, ale to jest niezłe w sumie. Tylko na tym dużym trochę się boję. Ej, chcecie fajną misję, która jest łatwa, ale trzeba się skupić? No. A, trzeba, trzeba, dawaj, dawaj. A! <laughs> Mówiłem, nie jest łatwo. Ja się raz już też tutaj.
Próbuję bez sporta.
Nie no. Ajku. O, już. Chociaż w sumie to nie jest zły pomysł. <laughs> Ale... A, nie udało się. Ale wymęczył. Mi się pewnie też nie uda. To nie jest łatwe.
Uuu. Nie wyszło. <laughs> Aha. Ja cię kręcę, jaki to jest świr.
Ile miałeś?
Myślałem, że...
97.
Aha, myślałem, że...
<laughs> Gdzie jedziemy? Czy jedziemy teraz przez las i lasem poschizujemy się trochę i później wjedziemy gdzieś... Wow, ale pięknie. <laughs> Co ty godosz? Ja tędy nigdy nie jechał. Ale zajebiście! <laughs> Ale faza! Wjechali se nocą do lasu, elo. O kurwa, nie widać, ty! Nie wiem, gdzie jadę do końca. Dobrze, że znam drogę. Byłem się gdzieś wpierdolił na bank. Ja pierdolę, ale schiza jest. Straszna jest schiza. Ale jest schiza straszna. <laughs> Ale jest mindfuck, co?
Kurwa mać, najgorsze jest to, ojejku, że okularów teraz nie mam i jak tak za tobą, no dostaję po oczach.
Nie. A i lipa, kurzy się. Ajajaj. To prawo, prawo! Wow! Ale faza. Tu, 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 na wprost, na wprost, na wprost. <laughs> Ale faza. Jakim skupionym trzeba być. Reverse.
No te bandy to są niesamowite, super się po nich jeździ pod górę. <laughs> Ale zajebiście. Mega się jaram, mega. Jak ja tak sobie jadę i tak patrzę, że oni lecą przede mną. No coś pięknego, normalnie jak byłoby mnie stać, to ja bym kupił po takim suronie, żeby mieć po prostu z kim jeździć. Kurwa, no naprawdę. Z kimś to jest totalnie inna jazda. Napędzacie się, fajne pomysły wam przychodzą do głowy. Super, naprawdę super. Coś rewelacyjnego. Tararata, tarara. Tararata, tarararara. Ale bezczel. O, schiza tam była na tym. Ja dojeżdżam, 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 nie widzę tego.
Ja też, człowieku, jak jechałem za tobą, ja mówię, ja pierdzielę na szok.
<laughs>
Ile masz procent?
85.
88.
Ja też 88.
88.
Czy to 98? Nie, 88.
88.
No to stary, to jest jazda, <laughs> jazdy. Uhuhu. <laughs> O, i lusterkami wadzę. O, góreczka. No zobaczmy tak technicznie, powolutku.
Elo? Wow, ale uskok był. Wow, ale się zeschizowałem. Nagle jakby mi podłoga pod nogami spadła, nie? <laughs> Nie spodziewałem się tego. Może Dawid stoi. No spokojnie, na spokojnie. Fajnie. Naprawdę fajnie. Fajnie jak czuję, że mam taki duży, duży zasób mocy pod manetką i wiem, że mogę zawsze go wyciągnąć. Przy dużo większych prędkościach tak naprawdę. A to dopiero się jak na supermoto lata albo na ścigaczu. Kozak. Jaka to jest dla mnie praktyka w tym momencie. Wiecie co? Jestem zadowolony z tego 12,5 kW Ultrasa, z tego tytułu, że po prostu widzę, że nauczyłem się tą serią dobrze jeździć i jakby uczę się szybko tego, adoptuję tak do siebie. Adaptuję, przepraszam. <laughs> Zaadoptował to ja bym go z miłą chęcią. <laughs> I pam traczek. Wow!
Śmigać?
O, a znowu?
Ty, bo my dopiero przyjechaliśmy pośmigać i...
Chcecie zapierdalać?
I co?
Śmigamy razem?
<laughs> 9-5! Ale to jest kurwa piękny! Ja pierdolę. Yeah! Nice.
No ja nie będę trąbił.
<laughs>
No nie trąb.
Dawaj, chodź tu. Dobrze się zaprzyj. No jedź, przede mną, przede mną.
Co? A, przed tobą.
No, zaprzyj się dobrze. 5 dych. 6-3. Dobra.
Dobra, dzięki.
<laughs> <laughs> Ale prędkość fajna do mańca. <laughs> Jak leci dalej. <laughs> Okej. Okej. <laughs> Jaki terror. Mocno poszedł.
Tutaj są traski przecież.
Te tutaj, nie?
No.
Chuja widać. A dobra. Wow! Wow! Ale ślisko tam było. <laughs> Dobra, koniec tych trasek.